To nie był zwykły wiatr. Wiatr, który wiał tej nocy, nie pachniał ani deszczem, ani lasem, ani w ogóle niczym. Ten wiatr pachniał pustką. Marta wyjrzała przez okno i zobaczyła ogromną burzę. Ale wiatr nie zwiastował burzy. Burza była inna niż zwykle. Zamiast rzucać piorunami, wciągała kolory. Powoli zielone drzewa stawały się szare, zachodzące słońce robiło się szare. Marta obudziła się, zlana potem. O nie! To było coś strasznego. Co to było? Marta zaczęła się zastanawiać, po co mi ten strach? Po co mi to wszystko? Po co mi te emocje? Jak ja bym chciała czasem nie mieć emocji. Zasnęła. Kiedy obudziła się rano, zobaczyła, że świat był pełen kolorów. Pełen wszystkiego tak jak zawsze. Hmm. Dobrze jest jak jest. Może dobrze, że się trochę wystraszyłam. Może strach jest po coś? A może nie. Sama nie wiem. Marta zobaczyła przed domem Pegaza. Pegazie, mój kochany, lećmy do twojej krainy. Powiedz mi, jak mogę pomóc. Pegaz zarżał wesoło. Oj, jak to dobrze, że jesteś taka wesoła. Potrzebujemy dużo radości u nas. Zaraz ci wszystko opowiem. Przeskoczyli przez czarną dziurę i w moment później znaleźli się w krainie Pegaza. Ciepłej, słonecznej, ale jakiejś takiej innej niż zwykle. Coś dziwnego się działo. Marta, potrzebujemy kogoś, kto by był trochę detektywem, trochę takim Sherlockiem Holmesem tutaj, ale jednocześnie kogoś, kto ma dużo emocji. Dlaczego? Co się dzieje? Zapytała zaciekawiona Marta. Wiesz, zaczynają nam znikać kolory, ale nie tylko. Smutne bobry, które śpiewały swoje smutne piosenki, oni już nawet nie są smutni. Coś, coś dziwnego się dzieje, ale nie, że cała kraina straciła kolory. Powoli, powoli coraz więcej postaci z naszej krainy traci sens. Jak to traci sens? Radosne dotąd elfy, które każdą środę grały na harfach, w tym momencie nic takiego nie robią. Siedzą tylko i patrzą w takie małe tabliczki, na których są rysunki sprzed lat. Naprawdę? Naprawdę.
Potrzebujemy kogoś, potrzebujemy kogoś, kto rozwiąże ten problem i odpowie na parę pytań, dlaczego tak jest, co się dzieje. Dobrze, Pegazie. Może to smutne bobry i tylko udają, że już nie są smutne. Nie wiem. Marta z Pegazem polecieli do smutnych bobrów. Ale już po kilku minutach rozmowy ze smutnymi bobrami Marta zauważyła parę szczegółów. Po pierwsze, smutne bobry, które dotąd siedziały przy rzece, śpiewały swoje piosenki i miały niebieskie kamienie, teraz trzymały w rękach szare kamyczki. Coś tu jest nie tak, Pegaz. Rozmawiam z nimi i pytam ich o jakieś smutne piosenki, a oni mi mówią, że oni już nie potrafią śpiewać. To nie mogą być oni. To musi być ktoś inny. I nikt z nich nie widział złodzieja kolorów. Złodziej kolorów? Tak go nazwałam, bo pomyślałam, że jeżeli smutne bobry miały niebieskie kamienie, a teraz wszystkie są szare, a drzewa są nadal zielone, więc ktoś im ukradł ten niebieski kolor. Wiesz co, Marta? Mam pomysł. Może Sapentia pomoże nam rozwiązać tą zagadkę. To jest świetny pomysł, Pegazie, lećmy do niej. Sapentia, siostra króla krasnoludów, była bardzo mądra. Znała odpowiedzi na wiele pytań, ale potrafiła też zadawać pytania w taki sposób, że pytający często sam dochodził do wniosku, który go kierował do odpowiedzi. Więc Marto, chciałabym cię dobrze zrozumieć. Mówisz, że grasuje gdzieś złodziej kolorów. I smutne bobry miały niebieskie kamyczki, a teraz mają je szare. Dokładnie tak. A elfy już nie chcą śpiewać ani tańczyć. Dokładnie tak. Hmm. Myślę, że teraz jest czas, żebym powiedziała ci troszkę o uważności. O uważności? A to pomoże mi rozwiązać tą sprawę? To pomoże ci rozwiązać tą i każdą kolejną sprawę. Uważność jest tym, co pomaga nam wszystkim w rozwiązywaniu spraw. Chcę, żebyś, chcę, żebyś bardzo skupiła się na tym, w jaki sposób w naszej krainie reprezentowane są różne emocje.
Na przykład niebieskie kamienie smutnych bobrów to jest smutek. Spróbuj kiedyś wziąć niebieski kamień od smutnego bobra. Zrobi ci się troszeczkę smutniej. Elfy, nie, nie tylko one, ale głównie elfy, mają często obok siebie dużo złotego pyłu. Ten złoty pył to radość. Złoty pył czasem pojawia się też u smutnych bobrów. I smutne bobry robią się wtedy czerwone. Trochę się wstydzą tej radości. Ale każdy doświadcza radości, smutku. Gniew to czerwone iskry. Czasem, kiedy pójdziesz do krasnoludów i powiesz im, że źle coś zrobili, na przykład zrobili tunel w skale, ale pod złym kątem. Małe czerwone iskry będą wszędzie. Zwróć na to uwagę, one są malutkie i szybko znikają, bo gniew krasnoludów szybko mija. Strach to pot. Tak, tak, nawet w moim świecie, jak się ostatnio bałam, to byłam spocona. Widzisz? Wydaje mi się, że w twoim świecie też jest dużo różnych zwiastunów emocji. I pamiętaj, wszystkie emocje, które masz, są dobre. Jak są dobre, to po co mi strach? To jest dobre pytanie, Marto. Po co mi strach? Myślę, że na to pytanie możesz spróbować odpowiedzieć sobie sama. Wyobraź sobie, że stoisz bardzo wysoko, gdzieś na skraju jakiegoś skalistego szlaku, wysoko w górach. Strach spowoduje, że nie odsuniesz się od głównej drogi, że nie zejdziesz tam, gdzie będziesz mogła spaść. Więc po co ci strach? <gasps> Strach sprawia, że jestem bardziej bezpieczna. Mhm. A po co mi smutek w takim razie? Gdybyś miała tylko radość, nie znudziłabyś się nią? Nie, przecież gdybym była tylko radosna, byłoby świetnie. Kiedy jesteś smutna, patrzysz na świat inaczej. Możesz zastanowić się i przemyśleć pewne rzeczy. Kiedy jesteś radosna, żyjesz tu i teraz. A w smutku zastanawiasz się, co możesz zrobić lepiej, co możesz zrobić inaczej. Dobrze jest, żeby ten smutek nie trwał zbyt długo, ale sam smutek też może być dobry. Sapentio, Wiem już, jak rozpoznawać emocje, ale w jaki sposób mam znaleźć tego, kto kradnie kolory? Na to pytanie znajdziesz odpowiedź sama, jak wrócisz do doliny. Wiesz dlaczego? Dlaczego? Bo jest tylko jedna osoba, która byłaby w stanie zrobić takie urządzenie, które by zabierało innym emocje. Kto to może być? Marta przez chwilę pomyślała o sobie, ale przecież ona nie zabierała innym emocji. Pegazie, pomożesz mi? Pomogę ci zabrać cię do doliny. Marta leciała zamyślona. Kto to może być? Przecież jeżeli nie ja... Hmm. Lećmy do królowej elfów. Marta zobaczyła, że królowa elfów jest już bez życia. Nic ją nie ciekawiło, nic ją nie bawiło. Nawet nie uśmiechnęła się, jak zobaczyła Martę. O, Marta, mhm, cześć, dobrze, że jesteś, tak, tak. Królowo, co się dzieje? Wiesz, Marta, on już tu był. Ten złodziej kolorów, popatrz, prawie wszyscy w moim pałacu nie są ani radośni, ani smutni, ani źli, ani wystraszeni. On już tu był. Jak on wyglądał? Czy masz jego rysopis? Nie mam. Wpadł i wypadł. Wiesz, Marta, jest taka legenda, że jeżeli połowa wszystkich emocji w naszym świecie zniknie, nasz świat przestanie istnieć. Nasz zamek już nie ma emocji. Może walcz o resztę świata, a może to już nie ma sensu. Marta natychmiast wsiadła na Pegaza. Oczywiście, że to ma sens. Wasz świat jest przepiękny. Wasz świat jest pełen dobra i uczy mnie wielu rzeczy. Pegazie, lecimy do krasnoludów. Polecieli do króla krasnoludów bardzo szybko. Król krasnoludów był jeszcze pełen emocji i kolorów. Jeszcze nie było tu tego, tego kogoś, ale jestem wściekły. Faktycznie, czerwone iskry aż biły od króla krasnoludów. U innych krasnoludów Marta zobaczyła gdzieniegdzie pot, a niektóre z małych krasnoludów trzymały niebieskie kamienie, takie same jak miały smutne bobry. Wszyscy mieli emocje.
Marta czuła, że chyba powoli z niej znikają emocje. Pegaz też zrobił się jakiś taki niemrawy. Królu, podobno jest tylko jedna osoba w tym świecie, która mogłaby stworzyć urządzenie, które byłoby w stanie wysysać emocje. No oczywiście, że tak, powiedział król krasnoludów. Przecież poza Artefiksem nie ma nikogo, kto by był w stanie coś takiego wymyślić. Artefiksem? Myślisz, że to Artefix? Oczywiście, że tak. Przecież tylko on jest w stanie zrobić takie urządzenie. Wymyślił rakietę, którą mogliście polecieć do chmur. Wymyślił najróżniejsze rzeczy. Jakiś czas temu miał swój nowy wynalazek, ale krasnoludom się nie spodobał. Ten wynalazek zmuszał ich do tego, żeby ciężej pracowali. Ciężej pracowali, ale krócej. Wynalazek był całkiem niezły, ale jako król musiałem powiedzieć, że nie będziemy go stosować. Krasnoludy długo się śmiały z Artefixa, co było bardzo trudne. Artefix, Artefix przeżywał to bardzo. Był zły, jego gniew można było odczuwać wszędzie. Potem był smutny, a potem gdzieś zniknął. Może jest na tym wzgórzu, co wcześniej. Nie, tam już sprawdzaliśmy. Marto, spróbuj go odnaleźć. Ja myślę, że to on. Hmm. Marta wsiadła na Pegaza i ruszyła na wzgórze. Mimo tego, że krasnoludy już sprawdzały to miejsce, Marta była przekonana, że Artefix tam będzie. Pegaz zaczął chodzić niepewnie po wzgórzu. Marta powiedziała głośno. Artefiksie, wyjdź, pokaż się. W ręku miała niebieski kamień. Nad nią unosił się drobny pył radości. Obok jej głowy można było zauważyć dużo iskier gniewu. Miała w sobie wszystkie emocje, łącznie z potem strachu na jej czole. Artefiksie, wyjdź. Ja chcę z tobą porozmawiać. I nagle ziemia się troszeczkę przesunęła i z dołu wyjechał Artefix z dużym odkurzaczem. Odkurzacz wyglądał niesamowicie, nie tak jak zwykły odkurzacz, ale raczej jak takie urządzenie do pochłaniania czegoś. Nie boisz się, że zabiorę twoje wszystkie emocje?
Nie boję się. Boję się, że ty stracisz swoje. Ja już nie mam emocji, powiedział Artefix. Wszystkie wessałem do mojego odkurzacza emocji. Jestem złodziejem kolorów. Artefixie, nie możesz uciec od emocji. One są tobą. One są dobre. Potrzebujesz emocji. Artefix, zaskoczony odpowiedzią Marty, próbował wcisnąć swój odkurzacz, ale odkurzacz nie wytrzymał. Prawdziwe emocje Marty były mocniejsze niż jego maszyna. Odkurzacz zaczął pękać, uwalniając wszystkie kolory i wszystkie emocje, które zaczęły wracać tam, skąd zostały zabrane. Artefix usiadł, bo jego własne emocje też wróciły do niego. Zaczął płakać. A jego płacz zaczął padać niebieskimi łzami na pobliskie kamienie. Wzgórze, które do tej pory było pełne białych kamyczków, nagle zrobiło się niebieskie. Artefix zrozumiał, co takiego zrobił. Zrozumiał, że próbując odciąć się od emocji i zabrać je wszystkim, żeby już nikt nie śmiał się z niego, sprawił, że życie stało się puste. Puste bez emocji. Marta, ja przepraszam. Ja nie chciałem do tego dopuścić. Ja, ja nie wiem, co się ze mną stało. Artefixie, cieszę się, że uwolniłeś emocje. Cieszę się, że jesteś tu ze mną. I powiem ci, że jestem pewna, że już nigdy więcej czegoś takiego nie wymyślisz i nie zrobisz. Marta i Pegaz zostawili Artefixa z taką obietnicą, że wrócą do niego już za parę dni i oczekują, że wymyśli bardzo ciekawe urządzenie do tego, żeby cały ten świat, który był zaburzony troszkę przez jego odkurzacz, naprawić. Ale naprawić w taki sposób, żeby było w nim więcej radości. Nawet u smutnych bobrów, które trzymające się swoich niebieskich kamieni ciężko było rozweselić. Marta też zrozumiała, że emocje nie są jej wrogiem. Są jej siłą, kompasem i dzięki nim jest żywa. Kiedy śmieje się głośno, jej radość widać w krainie Pegaza. Kiedy się złości, czerwone iskry sprawiają, że nie da się tego nie zauważyć. A kiedy jest smutna, W jej ręku znajduje się mały niebieski kamień. Parę dni później Marta z Pegazem przylecieli do Artefixa, a Artefix, zgodnie z tym, jak się umówili, przygotował nowy wynalazek. Marto, Pegazie to jest... Ale to już zupełnie, zupełnie inna historia.